Cześć! Dzisiaj chcielibyśmy pokazać Wam, jak wyglądają badania jakościowe, a dokładniej moderowane testy z użytkownikami. Pokażemy Wam, jaka wartość płynie z tego dla Waszego biznesu.
Badania pozwalają nam zrozumieć, w jaki sposób użytkownicy korzystają z produktu lub usługi. Prosimy ich o werbalizowanie swoich odczuć i myśli odnośnie tego, co widzą i co robią, ale także obserwujemy, gdzie użytkownicy się zatrzymują, gdzie się gubią lub co sprawia im trudność. Zbieramy zatem zarówno dane deklaratywne, czyli to, co mówią, jak i dane niedeklaratywne, czyli to, co robią. W pierwszej kolejności badacz lub badaczka zwykle przeprowadza krótki wywiad pogłębiony. Chcemy bliżej poznać użytkowników, ich codzienność, jak i doświadczenia z podobnymi produktami lub usługami. Dzięki temu możemy lepiej zrozumieć ich potrzeby, dopasować scenariusz badania, by lepiej pasował do ich codziennych realiów. Następnie przechodzimy do części testowej. Użytkownicy dostają do wykonania konkretne zadania na stronie internetowej, w aplikacji lub prosimy ich o skorzystanie z fizycznego produktu lub usługi. Obserwujemy ich zachowania i reakcje i prosimy o głośne komentowanie wszystkiego, co przychodzi im do głowy. Tego, co robią, co przyciąga ich uwagę lub czego nie rozumieją. Do niektórych zadań badacz używa tak zwanych technik projekcyjnych, które pomagają w odkrywaniu nieuświadomionych potrzeb czy opinii. Przykładowo Blobtree to narzędzie, które pomaga użytkownikom wyrażać swoje odczucia i emocje. Wskazywanie na różne postaci na drzewie ułatwia nam prowadzenie dyskusji o ich doświadczeniach i odczuciach związanych z produktem lub usługą. Wykorzystujemy też narzędzia wspomagające, takie jak na przykład dyferencjał semantyczny, które pozwalają nam jeszcze lepiej zrozumieć odczucia i opinie użytkowników. Pod koniec badania zadajemy uczestnikom pytania podsumowujące, aby lepiej zrozumieć ich doświadczenia i podsumować spotkanie.
Badania z użytkownikami dostarczają nam cennych informacji, które wspierają rozwój produktu czy usługi. Zyskujemy dane, na których możemy oprzeć dobry projekt realizujący realne potrzeby odbiorców. Poprawiamy ich satysfakcję, co z kolei buduje lojalność wobec marki. Badania pozwalają nam też na identyfikację pewnych obszarów, w których użytkownicy napotykają jakieś trudności. A eliminacja tych barier sprawia, że na przykład proces zakupowy czy po prostu realizacja celu użytkownika staje się prostsza, a nawet niekiedy w ogóle możliwa, co skutkuje wyższym wskaźnikiem konwersji. Ostatecznie dobrze zaplanowane badania to także efektywność kosztowa, gdyż minimalizujemy ryzyko kosztownych błędów w przyszłości.
Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli macie pytania, zapraszamy do kontaktu. Chętnie opowiemy Wam więcej o tym, jak możemy Wam pomóc.